Szczęść Boże, witam Was w ten poniedziałkowy poranek i zapraszam Was na Kromkę Słowa. Dzisiaj posłuchajmy słów z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przeszedł do świątyni i nauczał, przystąpili do Niego arcykapłani i starsi ludu, pytając: jakim prawem to czynisz i kto Ci dał tę władzę? Jezus im odpowiedział: ja też zadam wam jedno pytanie. Jeśli odpowiecie mi na nie, ja powiem wam, jakim prawem to czynię. Skąd pochodzi chrzest Janowy, z nieba czy od ludzi? Oni zastanawiali się między sobą: jeśli powiemy z nieba, to nam zarzuci, dlaczego więc nie uwierzyliście mu? A jeśli powiemy od ludzi, to boimy się tłumu, bo wszyscy uważają Jana za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi: nie wiemy. On również im odpowiedział: zatem i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Dzisiaj zwróciło moją uwagę w tej Ewangelii pytanie, które pada z ust Jezusa. Dlaczego nie uwierzyliście Janowi? To pytanie jest pytaniem, które bardzo często my jako ludzie zadajemy. Dlaczego? Po co? Po co to robisz? Dlaczego to robisz? W jakim celu? To pytanie, jeśli je przyjmiesz, zaprowadzi cię daleko. Pod warunkiem, że uczynisz go przedmiotem swojej refleksji. Jeśli słyszysz pytanie skierowane do ciebie, dlaczego mu nie uwierzyłeś? Dlaczego go nie posłuchałeś? Jeśli pójdziesz za tym pytaniem, szukając odpowiedzi na nie, to możesz odkryć bardzo wiele ciekawych rzeczy na swój temat. To szukanie odpowiedzi na pytania może być dla ciebie przełomowe, może być dla ciebie odkrywcze, może być takim punktem kulminacyjnym w twoim życiu. Dlatego nie bój się szukać odpowiedzi na nurtujące cię pytania, bo może być to przyczyną twojego nawrócenia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.